Autor Karol Frączak zaprasza do zapoznania się z fragmentem jego książki Eskapada dwa tysiące czterdzieści sześć. Jeśli to, co usłyszycie, was zainteresuje, link do kupna powieści znajdziecie w opisie. Czyta Piotr Czaplicki. Nazywam się Thomas O'Connor, lecz wołają na mnie Kit. Historia, którą wam opowiem, streści mój żywot w świecie, który runął z dnia na dzień. Rozdział pierwszy. Nowy Jork dwa tysiące czterdziestego szóstego, czwarta czterdzieści pięć. Tego cholernego poranka w tym zawszonym mieście, które już dawno zostało zapomniane przez Boga, zbudziłem się znów z myślą, że kolejny dzień spędzę sam w tym piekle na ziemi. Wstałem, zapaliłem robionego szluga, który i tak smakował jak trociny z domieszką azbestu. Podszedłem do okna, zaciągając się mocno. Spojrzałem pomiędzy szczelinami desek, którymi to zabite było moje okno. Wypuszczając jednym tchem tytoniowy dym, patrzyłem w dół na to, co znajdowało się na zewnątrz. Na te pozostałe ruiny mojej dzielnicy, co wyniszczają każdego z nas powoli, przypominając o sobie swoim cholernym widokiem. Krótkie spojrzenie i chwila panującego tam na dole pustkowia strachu oddawała mrok tej dzielnicy pomimo tak wczesnej godziny. Mieszkałem w jednym z tych masywnych wieżowców dominujących nad miastem swoją resztką piękna. Łapiący wiatr, przeszywający ich zniszczone konstrukcje, a którego wraz ze stęchłym powietrzem było i tak niewiele. To tylko taka mała nora na dwudziestym piętrze, która miała okna zabite deskami i cztery ściany z kuchnią, o ile można było ją tak nazwać. Zgrzybiałe, okrutnie stare szafki, które chyba tylko cudem wisiały tu jeszcze. Na wejściu znajdował się mały kwadratowy pokój z materacem o zapadniętych sprężynach, na którym każda spędzona noc była męczarnią. O reszcie mieszkania nie napomknę, bo i słów by zabrakło. Były plusy i minusy i narzekać nie mogłem przecież na to, co miałem. Zero mebli. Zresztą i tak nie byłoby gdzie ich ustawić, a moje rozłożone luzem graty w tych kątach zajmowały już dość miejsca. Starałem się dbać jakoś o tę chatę, by nie wyglądała jak jakaś melina, których dookoła nie brakowało. W skrócie, moja nora. Lubiłem tak ją nazywać i to tyle o tym mieszkaniu.
Miałem tutaj towarzysza, który mieszkał ze mną właśnie od jakiegoś czasu. Przypałętał się nie wiadomo skąd. Kiedy odejdzie, też nie miałem pojęcia, a wyrzucać go nie chciałem. Po prostu lubiłem skubańca. Mówię tu o psie. Był taki niepozorny, lecz nie wyglądał wcale na słabego. Zresztą widać, że dobrze sobie radził w tym syfie, skoro jeszcze żyje tu, w umarłym mieście. W sumie dobrze, że był, bo miałem do kogo się odezwać, tak dla urozmaicenia wieczorów chociażby. Szukający schronienia zabłądził gdzieś w tych długich korytarzach mojego bloku. Nie wiedział pewnie dokąd iść, a może celowo trafił tutaj, czując moją pseudozupę, która się powoli gotowała. Uciekając być może przed tym, co go czeka na zewnątrz tego całego dziadostwa, postanowił właśnie zaszyć się w którymś z pomieszczeń. Tu chciał się przyczaić i ochronić siebie i swoje dupsko, choć na chwilę, lecz to właśnie ta zupa prawdopodobnie złączyła nasze drogi. Wyglądał trochę na wilka, lecz bladego pojęcia nie miałem, co w nim drzemie tak naprawdę. Jakiej mieszanki jest psem? W sumie nie ma to dla mnie żadnego znaczenia. Czy zaufa mi chociaż na chwilę? To tylko czas pokaże i nasze wspólne relacje, które nas będą łączyć, o ile ze mną zostanie na dłużej. Czas uciekał mi nieubłaganie, a ja jakoś musiałem zorganizować tutaj wszystko, co było mi potrzebne najbardziej. Do tego nie miałem pojęcia, ile tak naprawdę mi czasu zostało, albo inaczej, nam wszystkim, bo kto wie, czy znów coś nie pierdzielnie. Powietrze z dnia na dzień było coraz cięższe i nie wiadomo dlaczego i czy się polepszy. Natura nie kwapiła się z odrodzeniem, chociaż zdarzały się chwile całkiem dobre. Bywały dni, kiedy wydawało się, że jest lepiej, to i człowiek czuł się dobrze. Ale były dni takie jak ten, do totalnej bani, kiedy oddychać było cholernie trudno i bez maski to tchu złapać trzeba głęboko. Więc nie miałem zbyt dużego wyboru i coraz częściej myślałem, by uciekać stąd bez żalu. Tam, gdzie chociaż trochę będę czuł się pewniej i gdzie będę mógł swobodnie złapać więcej oddechu. Ludzie niczym dzicz błądzili od czasu do czasu po ulicach, wyrywając sobie wszystko, co można zamienić na parszywe, bo nie zawsze dobre żarcie. O nie, toczyły się czasami zacięte walki między ocalałymi, nawet za cenę życia.
Oszczędzone przez Boga tłumy, szukające na ulicach choćby czegoś niewielkiego do zjedzenia, czegokolwiek, co się nadawało, nawet tego, co jeszcze biegało dookoła. Już nie robiło im to żadnej różnicy. Służb porządkowych też już nie było. I Bóg jeden wie, o ile istnieje, gdzie się to wszystko podziało. Zapewne zostawili swoją służbę, ratując własne dupska, uciekając, widząc tę tragedię ukochanego miasta i jego sądu ostatecznego. Dla nich już przestało liczyć się poświęcenie dla kraju, a priorytetem stało się chronienie bliskich i chęć przetrwania. Totalna anarchia zapanowała nad miastem, które przyniosło ludziom tragedię i sąd Boży. Ja wiem, że długo tu już nie zabawię i słyszałem także, że na północy mają obóz dla ludzi, którzy potrzebują schronienia. Niby dla tych, co szukają ucieczki od cholernych spalenizn tego całego ambarasu. Pytanie tylko brzmi, czy ktoś podążył w tamtą stronę? Czy komuś udałoby się pokonać setki mil tak po prostu? Ten atak zamknął oczy tysiącom, a reszta już pogodziła się z przegraną i pozostała w swoich norach, wegetując bez końca. Wojna się skończyła, a świat został pozostawiony samemu sobie na pastwę losu, wystawiony teraz na największą próbę. Od dawna już nie spotkałem nikogo, tylko pojedyncze osoby. Przez te lata wędrówki po tych wszystkich dzielnicach i zakamarkach mało co napotkałem większe zgromadzenie bądź jakąś osadę w pogorzelisku straconego miasta. Wydawało się, że wszyscy ukrywają swe dupska chyba w ruinach, kanałach i każdym miejscu, gdzie mogą czuć się bezpiecznie. Lecz wiedziałem, że oni tam są i starają się dostosować do nowego, morderczego życia. Raczej nie zostałem tutaj sam, niczym w najgorszym koszmarze, który mógł się przytrafić, chociaż i takie myśli mnie nachodzą. Myśl ta nurtuje mnie podczas każdego wyjścia do przeklętych ruin, dawnej aglomeracji, która tętniła życiem przed laty. Do kanałów i metra staram się nie zaglądać, bo na samą myśl o tym, co tam kiedyś widziałem, mam dreszcze na plecach. Z tego co wiem, mieszkają tam ocaleni, schorowani i zdegenerowani, zaszczuci grozą morderczego świata, ukrywający się przed światem w zakamarkach mroku. Słyszę czasem opowieści od napotkanych pojedynczych osób o wrakach ludzi zabłąkanych w ciemnościach, nazywanych także cieniami nocy.
Oni stracili już całkowicie swoje dusze i człowieczeństwo, a na ich twarzach widać tylko czarną pustkę. Wieczorami czasem słychać było płacz dzieci niosący się w głuchej ciszy miasta, ale gdy się rozejrzeć, to dookoła nie było żywej duszy. Lecz dla mnie pozostaje tylko północ i wiem, że tam chcę właśnie podążyć. Zostawić już to wszystko tutaj w diabły i zamknąć tę kartę za sobą. Jeśli niektórzy pomyśleli tak samo i ruszyli w stronę Alaski, to może i ja tam znajdę trochę świeżego powietrza dla siebie. Nowe życie i lepszą przyszłość. Kto wie? Chwila. A co jeśli nie? Jeśli nie ma tam nic, a te wszystkie opowieści napotkanych przypadkowo ludzi, których krewni niby tam wyruszyli, znajomi, co słyszeli opowieści i tym podobne historyjki. Jeśli i tam dotarł ten cały syf i obrócił w gruzy góry, to będzie tak samo jak tu, z tym, że cholernie zimniej i bez dachu nad głową. Dlaczego oni sami nie wybrali się w taką podróż, jeśli ich znajomi palili się do niej? Bardzo to dla mnie było dziwne i tym bardziej wahałem się z podjęciem decyzji. Pamiętałem też o Europie, co mówili w radiu, tuż przed tym wszystkim, jak ostro się tam potoczyło, że zrównano ją prawie z ziemią. Ci, co zdołali uciec jakimś cudem, ukryli się w zakamarkach miast bądź oddalili się od aglomeracji na prowincję, albo też ruszyli na południe, w stronę Afryki. Głupcy myśleli może, że tam będzie im cieplej i bezpieczniej, bo ktoś znów plotkę puścił o azylu na tej ziemi. Lecz są to wiadomości, których nikt nie potrafił potwierdzić w stu procentach, bo nikt z opowiadających o niej nic nie wiedział, bo nie był tam osobiście. Telegramy bądź reaktywowane telefony satelitarne. Na pewno skądś ta wiadomość przyszła, lecz ani ja, ani inni nie mieliśmy dostępu do tego. Zwykli ludzie, tacy jak my, nie mieli możliwości komunikowania się. Wiedza na temat wszystkiego, co się dzieje, była praktycznie zerowa. Zastanawiało mnie, jak sytuacja z powietrzem i temperaturą wyglądała w Europie. Czy skażenie radioaktywne pozostało w tamtych stronach silniejsze, tym bardziej, że masa wybuchów towarzyszyła tamtejszym krajom. I czy to wszystko było prawdą, czy to znów ludzkie wymysły i kolejny dobry temat na te nudne dni. Słuchanie tych historii o ocalałych lądach przestało mi wystarczać i bardziej zapragnąłem na własną rękę spróbować dotrzeć właśnie tam.
Dla mnie jedyna nadzieja na świeższe powietrze to północ i nietknięte góry Wrangla na Alasce, najbliżej nas, tak mi się wydaje. Może być Grenlandia bądź inne kraje północy, bo ten, kto zna się trochę na geografii i na mapach, wie, że tam będzie prawdopodobnie lepiej. Minęło kilka lat, odkąd rozpoczął się ten pojedynek gigantów i zaczęło się to przeklęte nowe życie w całkiem nowym świecie. W naszym kraju, zmienionym okropnie przez ludzi, którzy zapragnęli bawić się w pseudobogów, panów nad światami, to odmieniło każdego z osobna nie do poznania, a konflikt odebrał całkowicie wiarę temu krajowi. Budziłem się co ranek spocony i wspominałem te tragiczne chwile, gdy to wszystko się zaczęło. Wciąż pamiętałem ten dzień, jakby to było wczoraj, jak fala antyamerykańskich wystąpień narastała z każdej strony, a system zniszczył następnie całe nasze życie bezpowrotnie. I stopniowo zaczynało robić się coraz bardziej nieprzyjemnie, lecz żaden z nas zbytnio się tym z początku nie przejmował. Nie interesowaliśmy się polityką i mieliśmy w dupie rząd. Z dziesięciu milionów mieszkańców Nowego Jorku pozostała tylko garstka. I sam nie wiem, czy to zasługa Boga, czy magicznego czerwonego guzika na konsoli sterowania naszego sztabu. A skutki? Odczuły tysiące tych, którzy przeżyli, pozostawieni samym sobie na całe długie lata. Nikt z nich tak naprawdę nie miał pojęcia, co się dzieje, dlaczego i jakiego typu bomby zapoczątkowały to całe nieszczęście w naszym kraju. Gdzie grad rakiet wywołał chaos i zniszczenie, a następnie fale popromienne i deszcz radioaktywny. Owe rakiety uśmiercały tysiące ludzi bardzo powoli, ale skutecznie swymi eksplozjami. I właśnie do tego dążyli nasi pseudobogowie, gracze bez honoru. My, mieszkańcy tej dzielnicy, mogliśmy powiedzieć o ślepym szczęściu, że nie padło to na samo centrum tego miasta, ale uderzyły od północno-wschodniej części Nowego Jorku oraz południowo-zachodniej, każda oddzielona o kilkadziesiąt mil od Lower Manhattan, gdzie właśnie mieszkałem i miałem możliwość zobaczyć to, co się dzieje na niebie. Radio podawało, że Waszyngton, Filadelfia i Boston zostały niemal zmiażdżone, a na wschód ode mnie, w Riverhead, gdzie siła wybuchu miała dziesięć kiloton, a krater, który pozostawiła, miał niemal milę średnicy. Zmiotła dosłownie z mapy większość życia Long Island i tylko dziękować Bogu, że nie była to eksplozja przekraczająca tę moc.
Odległość jednak spowodowała, że siła tych bomb zmniejszyła się kilkukrotnie, gdyż pochłonęły ją znajdujące się tam budynki, które złagodziły jej śmiertelną falę, narażając ludzi w zasięgu siedemdziesięciu mil na promieniowanie cieplne. Prawdopodobnie były to bomby jądrowe. Zresztą trudno mi powiedzieć, jak dużą siłą dysponowały, bo nie było mi dane na szczęście widzieć jej na własne oczy. I w sumie nikt już teraz tego nie potwierdzi. Może tylko ludzie, którzy zorganizowali tę imprezę. Lecz gdzie oni byli? Bo po rządzie i służbach mundurowych ślad zaginął i to mnie cholernie dziwiło. Przecież było ich tylu. Więc może po prostu wyparowali wraz z tymi, którzy uciec nie zdołali, bo prawie siedemdziesiąt procent ludności zginęła w tym tragicznym czasie. Jednym słowem, śmierć i rozpacz zagościła na ulicach tego cholernego dnia. Teraz stało się jasne dla wszystkich, że to już koniec i nie mają wpływu na rezultat tej wojny. Po prostu są bezsilni. W Nowym Jorku cała masa mniejszych pocisków zniszczyła większość budynków bądź porządnie je uszkodziła, powalając giganty niczym domki z kart, które kłaniały się sobie nawzajem. Dodatkowo po ulicach walały się gruzy, kawałki metali, a zakleszczone samochody wybuchały kolejno jeden po drugim, odbierając życie niewinnym ludziom, którzy nie zdołali się z nich wydostać. Ta tragiczna sytuacja przyprawiała nas o dreszcze i rozpacz. Upadek cywilizacji pod wpływem nuklearnej wojny. Tyle właśnie zostało po naszym mieście. Tylko pełne ulice gruzu i powalone wieżowce z betonu i stali, których ruiny odstraszały teraz ocalałych mieszkańców swoim makabrycznym widokiem. Bomby zniszczyły lub uszkodziły mnóstwo budynków, ale spadły o wiele za daleko od placówki O N Z, niszcząc ją tylko w niedużym stopniu. Dlaczego? Jaki był w tym cel i sens? Miałem milion pytań, a odpowiedzi żadnych. Jakby ktoś zaplanował, że bomby jądrowe spadną tuż obok, ale nie w centrum miasta. Użyto mniejszych pocisków, ale zadali przy tym więcej cierpienia. Rakiety i bomby laserowe spadały na ośrodki dowodzenia i gmachy rządowe. Mosty i wszystkie kluczowe cele, lecz nie ten cholerny budynek O N Z, który znajdował się akurat tak blisko mnie. Niszczyły wszystko, nie oszczędzając ludzkiego życia. Wojna rozpoczęła się tak nagle, a horror zdawał się nie mieć końca. Te fale bólu, które kłębią się w mojej głowie, wciąż widzą, jak uciekali w panice, ciągle krzycząc, a kobiety machały rękami, płacząc jednocześnie, starając się ratować swoje dzieci.
Ginęli kolejno, próbując znaleźć najlepsze dla siebie schronienie, chcąc się ukryć gdzie bądź, licząc na trochę szczęścia. Ich histeria rozlewała się między nimi jak płonąca benzyna, a ich szanse na wydostanie się z tej matni były cholernie niewielkie. Gdy grad rakiet zasypywał miasto, a odłamki walących się budynków niszczyły ulicę za ulicą, siejąc strach i zniszczenie, pożogę i ból. Eksplodując dookoła i kolejno zamykając ludziom drogę ewakuacji, wyrywały kolosalne leje, zmniejszając szanse ucieczki. Śmierć i chaos zawładnęły miastem, a kto się schować nie zdołał, ten już wyboru większego nie miał, jak tylko spojrzeć czarnej pani w oczy, żegnając się w ciszy. Ta gorycz przeszkadza mi w codziennym życiu i wymazać z pamięci tego się już nie da. Jak to się wszystko stało? Tego już dzisiaj nikt nie chce pamiętać raczej. Część ludzi takich jak ja, chowając się szybko i bardzo głęboko, mogła dać sobie trochę więcej czasu na jakieś życie po tym wszystkim, w państwie, które właśnie waliło się w gruzy. Po gradzie rakiet rozsadzających Nowy Jork w drobny mak, wszyscy stracili wiarę w Boga. Więc teraz, długo po tym wszystkim, zaczynam żyć z myślą o ucieczce z tego miejsca rozpaczy. Marzyłem o znalezieniu lepszego kawałka ziemi dla siebie, o ile gdzieś taka w ogóle była. Czy to źle? Zadawałem sobie to pytanie każdego poranka. Do tego ludzie, nie skupiając się na tym, w jakiej rzeczywistości żyją, starali się oszukiwać samych siebie, wmawiając sobie każdego dnia kolejne kłamstwa. Łudzili się, że będzie okej i żyjąc marzeniami, mamili samych siebie, że już chyba jest lepiej. Przez ten długi czas dzielnica straciła wszystko, co piękne, lecz życie toczyło się dalej. A dla nas liczyło się, aby kolejny dzień był lepszy, żeby przyniósł coś lepszego niż tylko same zmartwienia, troski, nadzieję na przeżycie i walkę o jutro, czyli zdobycie pożywienia, które stało się głównym problemem mieszkańców. Każdy liczył, że przyroda znów się odrodzi i wrócą dawne czasy, o których marzyli ci, co przetrwali i pamiętali to, co było piękne. Ludzie przystosowali się bardzo szybko i prawie każdy posiadał jakąś maskę z pochłaniaczem i coś do obrony. Szare niebo i ciężkie powietrze, towarzyszące nam już od tak długiego czasu, być może nie było groźne, lecz na pewno ciągle nieprzyjemne podczas oddychania. Do tego jeszcze gdzieś tam w epicentrach wskaźniki pokazywały kilka kresek. Dodatkowo wiatr przynosił ze sobą z różnych stron kraju wiele syfu, który osiadał na budynkach i wszystkim wokół. Przypominał nam o tym, że życie to walka.
Czasami niemal było czuć śmierć i spaleniznę w pogorzeliskach dawnego miasta, gdzie napotkać można od czasu do czasu świeże zwłoki. Ciała ludzi, którzy nie dali rady i przegrali walkę z życiem na skutek głodu i braku nadziei. Czasem mieszkańcy starali się chować zmarłych, na tyle na ile umieli, lecz ludzi do zakopywania ciał było mało, więc nie wszystkich dało się pogrzebać. Chowano ich w lejach pozostałych po bombach, w wyrwach i dziurach, a to wszystko, by uniknąć chorób towarzyszących rozkładowi zwłok. Wszystko wkrótce zniknie. Sami zobaczycie. Z czasem wszystko się polepszy. Po prostu musi tak być, bo przecież jak długo to może trwać? Mówili tak wojskowi i policjanci, którzy ocaleli, a niektórzy wierzyli nadal w nasz nieszczęsny rząd, który wypiął się na wszystkich, ratując swoje dupska. Lecz wielka potęga upadła i tylko pozostałości rozjebanego miasta uświadamiają ludziom o tej porażce i tragedii, która odmieniła wszystko po niej. Nadeszła pora mroku i snu, w której czasie nikt nie chce wracać do przeszłości i rozgrzebywać już bolesnych wspomnień. Ten cały zimny konflikt zwaśnionych krajów to była jedna wielka tajemnica. Zwykli ludzie nie mieli pojęcia, o co toczy się ta chora wojna mocarstw, ta gra słów. Bomby zniszczyły życie tysiącom ludzi. Zmieniły ich zwykłe dni w piekło, w którym muszą już żyć. W bólu i nieszczęściu, bez nadziei na lepsze jutro. Jedno jest pewne, że klimat i to, co się tutaj wydarzyło, przewróciło nasze codzienne dni do góry nogami. Zresztą świat zmienił się nie do poznania. W odcieniach szarości nieba i przy odgłosach licznika Geigera, które chyba już każdy zapamięta do końca życia. A słońce? Gdzie ono? Boże, choć nie wiem, czy jesteś, gdyż ja straciłem swą wiarę. Proszę, przywróć je znowu, bo tak bardzo nam go brakuje. Umarło środowisko, przepadła wspaniała zieleń, która wymarła z czasem, a reszta, to co przypominało o przyrodzie, zapisało się na kartach nieszczęsnej historii. Oni już nie dbali o pogodę, bo dla nich to nie miało żadnego znaczenia. Może się kiedyś odrodzi, lecz czy będzie dane mi tego doczekać? Kto wie. I tak zniszczyli nam wszystko to, co piękne, dając w prezencie szarość i ciężkie powietrze. A natura nie umie sobie z tym poradzić, mimo wielu lat bezsilnej walki. Zabrali piękno, o którym ludzie już zapomnieli w natłoku codzienności. I tak zresztą dawno przestali szanować ziemię na długo przed tym całym zamieszaniem.
Strach przed każdym nowym dniem zmuszał do walki o lepsze jutro. Później ta dzicz zmieniła normalnych mieszczan w zwykłych barbarzyńców, a oni jak jakieś hieny wychodzili na żer, szukając swoich ofiar, całkiem się zatracając i rzucając już w niepamięć, że kiedyś byli dobrymi ludźmi. Kiedyś wiedli swoje życie, nie zawsze szczęśliwe, ale często w dostatku i w gronie bliskich i przyjaciół, których teraz nie było. Wszystko to, co pozostało i nie uległo zniszczeniu, tkwiło wraz z ludźmi pod gruzami, bądź spalił to ogień. Tymczasem harpie rozkradały wszystko bez skrupułów, dbając tylko o swoje. Robili to, by zapewnić sobie jakieś odzienie lub środki potrzebne do życia w pogorzelisku kochanego miasta, które wypięło się na nich i zamarło w bezdechu. Nocami zaś nie dało się chodzić swobodnie po ulicach, gdyż zbyt duże ryzyko towarzyszyło takim wyprawom. Czasami także wydobywał się z kanałów obrzydliwy fetor zgnilizny, który nieziemsko drażnił moje nozdrza. Zapewne był to smród rozkładających się tam ciał. Co noc wielu łupieżców i skawengerów liczyło na zarobek i zdobycie czegokolwiek, co można zjeść lub zamienić na żarcie. Padlinożercy, bo takich nazywałem, szukali konkretnych rzeczy, takich jak woda i jedzenie oraz dobre baterie bądź medykamenty. Tego ostatniego szukali najbardziej, gdyż był to towar bardzo cenny, za który szło się wymienić na wszystko. Z każdym dniem zaczynało się robić coraz bardziej niebezpiecznie, lecz ja nie rezygnowałem. W końcu byłem u siebie. Razem z marzeniami i gonitwą za życiem zniknęły też dobre samochody, ciuchy, cały ten syf, który prał umysły ludziom już od dawna. Starałem się kontrolować klimat cały czas i miałem nadzieję, że już wkrótce nie będę potrzebował maski, bo robiło się coraz bardziej przejrzyście, choć nie zupełnie czysto. Nie mam też na myśli przejrzystego nieba, bo o nim to już chyba możemy zapomnieć. Cholera, co to się porobiło? Czy to ulegnie kiedyś zmianie? To pytanie męczy nie tylko mnie w tym przeklętym mieście. Po tylu latach wciąż czuć niesmak w ustach, gorycz pyłu, jakiegoś dziadostwa, które pozostało w każdym kącie. Znam takich, którzy zeszli do kanałów na stałe, wmawiając sobie, że tam odnajdą szczęście i schronienie przed jeszcze pozostałym, ciężkim, stęchłym powietrzem, w obawie, że znów coś się nagle wydarzy. Można powiedzieć, że ułożyli sobie tam życie, kiedy to pierwszy raz zawitali tam podczas ucieczki przed bombami, bojąc się wystawić później głowy na zewnątrz. Miałem maskę, która chroniła mnie przed nieświeżym powietrzem, lecz naprawdę nie było źle z oddychaniem.
W sumie miałem to gdzieś, bo po tylu latach wskaźnik spadł diametralnie, więc o napromieniowaniu nie trzeba było myśleć.